Witaj! To będzie bardzo dobry dzień. Czasem warto wylogować się z życia. Wylogować się z życia i skupić się tylko na sobie, na swoim ciele, na swoich myślach, na swoich uczuciach i odciąć się od tego wszystkiego, co zewnętrzne. Ja właśnie to zrobiłam. Nie było mnie dość długo, zwłaszcza jeśli kręci się codziennie, jest się codziennie z wami i nagle zniknęłam. Ale naprawdę tego potrzebowałam. Potrzebowałam, żeby wzmocnić swoje ciało, żeby w ogóle porozumieć się ze swoim ciałem, żeby z nim dojść do ładu. I nie potrzebowałam wtedy innych osób. Oczywiście najbliższych do opieki, ale przede wszystkim potrzebowałam głębokiego kontaktu z sobą. I wiecie co? Mam tyle myśli, tyle nowych pomysłów, tyle różnych przemyśleń, które się pojawiły, że mam nadzieję, że przez najbliższy czas będę się z Wami tym dzielić. Dziś wróciłam do Was, ale wróciłam również z artykułem na pierwszej stronie Onetu, gdzie już od rana wszyscy dzwonili i gratulowali mi wywiadu, więc czasem warto odciąć się od wszystkiego i wrócić z nową energią, z nowym spojrzeniem i z takim nowym błyskiem w oku. Tego Wam życzę. Polecam również czasami odcięcie się od mediów. Dieta informacyjna bardzo zdrowa. Wszystkiego najlepszego. Zapraszam, Alina Kaźmierczak.